Siema widzowie, witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie zaczniemy, moi drodzy, zrobić ciekawe rzeczy, ale zanim wam powiem co to, no to koniecznie zostawcie subskrypcję oraz łapkę w górę pod tym filmem. Jak pamiętacie, to w poprzednim odcinku oraliśmy sobie tutaj nasze pole i ogólnie sytuacja z nim wygląda tak, że tu się porobiły takie nieduże bruzdy, a i właśnie jeszcze wam pokażę zaraz jedną rzecz. O, właśnie takie. Ale ja się nimi jednak nie będę przejmował jakoś mega bardzo, bo wiecie co się okazało? Że po ponownym wczytaniu zapisu one się resetują i o, mamy ładne, równe wałeczki, także spoko pod tym względem. Bardzo mi się to oczywiście podoba, że to jednak nie zostaje takie brzydkie cały czas. Dobra, co wam jeszcze chciałem pokazać? Mam trochę mniej pieniędzy na koncie, a czym jest to spowodowane? Tym, że sobie kupiłem większy pług. No tamtym to ja bym chyba w pół wieku to pole orał dosłownie. No tak by to długo trwało. Może sprawiałoby to aż takie wrażenie. Okej, także co my dzisiaj będziemy robić? Dzisiaj, słuchajcie, mamy zamiar sobie skosić nasze dwie łąki. Tu mamy jedną oraz drugą mamy, słuchajcie, gdzie to ona się znajduje? Ano, znajduje się ona tutaj. Tak, dokładnie, pole 51 oraz pole numer 115 dzisiaj sobie skosimy. Także w porządku. My już sobie możemy zapalić tak naprawdę naszą 60, ponieważ no będzie nam tutaj potrzebna. Właśnie do skoszenia, no bo mamy taką małą kosiarkę, no to taki mały sprzęt to można przecież podczepić do małego ciągnika. No nie, chyba nie ma z tym żadnego problemu. Więc dobra. No jak widzicie też, o, właśnie mała taka jedna zmiana tutaj nastąpiła, że teraz mam po pierwsze lepszą jakość kamery, lepszą rozdzielczość, bo nie jest to już 720p, tylko 1080p, po drugie to jest w 60 FPS-ach, a po trzecie nie ma watermarka, bo kupiłem sobie za 60 zł. Dla was specjalnie wydałem te pieniądze, więc nie żałuję. Wy jesteście, moi kochani widzowie, tego warci. No, kupiłem sobie wersję Pro tego Droidcamu, czyli Droidcama. Droidcamu to źle brzmi, źle się tak kojarzy, ale to już nie będę wnikał w szczegóły dlaczego, kto wie, ten wie. Dobra, nieważne, w każdym razie my sobie tutaj rozłożymy tą kosiarkę. Nie wiem, czy ona ma jakieś interaktywne rozkładanie, w sensie wiecie, pod tymi przyciskami i tak dalej. Tutaj kontrolsami nie ma. No ale dobra, nie jest nam to do szczęścia potrzebne. I teraz tak. Zaczynamy sobie kosić. Ogólnie to też mam tutaj wgranego ogólnie moda Realistic Weather, który chyba robi coś takiego, że trawa nie staje się sianem od razu po przetrząśnięciu, nie usycha od razu, jak ją przetrząsamy, tylko trzeba będzie chyba chwilę poczekać, aż to przeschnie. Także to jest o tyle też ciekawa mechanika. Także dobra. Kurde, ja mam niby... No mam 50 FPS-ów. Ojej, oj. No niedobrze. Czym to jest spowodowane, nie wiem. Ale to nie powinno tak w żadnym wypadku wyglądać. No ale dobra, nic na to teraz nie poradzę. Dobra, już teraz moje FPS-y nie chcą za bardzo spaść poniżej 60, więc bardzo dobrze. Bardzo dobrze, bo tam sobie coś zmieniłem. Troszeczkę jakieś tam ustawienia gry i tak dalej. No, to teraz powinno już być wszystko... No, już powinno wszystko działać lepiej, znacznie lepiej. Przynajmniej taką mam nadzieję. Dobra. Powiem wam, że tak tu krzywo pojeździłem w niektórych miejscach, że masakra. Że to jest masakra po prostu. No jednak spadają poniżej 60, są jednak takie dropy lekkie. Szkoda bardzo. Wielka szkoda, moi drodzy. Ale ja na to nic nie poradzę niestety. No i dobra, kosimy sobie tę trawę dalej. Nie wiem, szczerze mówiąc, ile mi to zajmie za bardzo. Ale ta łąka i ta druga, którą mam, no one nie są zbyt duże. A więc się w miarę z nimi powinienem pouwijać fajnie. Także w porządku. Oj, kurde, no nie da się. Ciężko się tak jeździ, nie wiem. Będę sobie musiał chyba po odcinku zmienić prędkość roboczą tej kosiarki do jakichś, nie wiem, 16 na godzinę na przykład, albo 15, nie? No, bo to się inaczej nie da tym nic robić. Się nie da tak kosić. No nie jest to, no jest to wykonalne po prostu, nie? Dobra, GS HUD, a co to znaczy, że robimy miniaturkę do naszego pięknego odcinka. Będzie piękna miniaturka do jeszcze piękniejszego odcineczka, a ja zapalmy sobie światła, bo w sumie to jest taka wczesna bardzo godzina. Jest jeszcze ciemno i tak dalej. No, ej, dobra, to wygląda fajnie, takie ujęcie dosyć. Także dobra. Włączamy kamerkę, a chudy to nie wiem, czy mi będą potrzebne szczerze teraz. Dobra, te światła nie są mi jednak do niczego potrzebne tutaj absolutnie. Teraz doszedłem do takiego wniosku. No, także dobra, także sobie wyłączamy. Bo są zbędne, tak? Po co niby? Mam je mieć? Mam nadzieję, że mnie wszyscy doskonale rozumiecie.
No. Dobra, nie wiem, widzę, że w OBS-ie jest jakiś problem, że chyba ten kompresor nie działa, gra się nie ścisza, jak mówię. Czy to prawda? Dobra, teraz tam coś pozmieniałem i się chyba naprawiło, chyba teraz będzie działało jak należy, nie wiem, co to się działo przedtem. Mam nadzieję, że mnie oczywiście było słychać, bo jak nie, to kurde źle, to kurde źle wtedy. Ale dobra. My tu sobie na spokojnie teraz ogarniamy koszenie łąki, a nie będziemy się jakimiś pierdołami zajmować, chociaż no nie są pierdoły, bo od tego zależy, czy ten film będzie oglądalny jakkolwiek. Bo jak nie będzie, to trochę słabo, bo nie będziecie go mogli oglądać, jak będzie aoglądalny. Aoglądalny, chyba w ogóle jakieś nowe słowo teraz skleiłem, nie wiem, bo że nieoglądalny, nie? Tak się chyba nie mówi, no ale dobra. Jestem też ciekawy, jak to działa z tym modem właśnie Realistic Weather, czy faktycznie to siano... O kurde, co ja zrobiłem? Oj, coś naklikałem. Dobra, chyba wszystko już poznikało, no. Wracając, jak to siano będzie wyglądało z tym modem Realistic Weather, czy to faktycznie tak nie od razu uschnie? No nie wiem, nie wiem, się przekonamy jeszcze. A może ja to muszę tak ustawić w ustawieniach? No nie wiem, nie mam pojęcia, widzowie, nie mam pojęcia bladego na ten temat. Ale jakby się okazało, że to faktycznie będzie tak działać, to by było fajne, bo wtedy by... Oj kurde. Wtedy by było tak, wiecie, realistycznie, no przecież w realnym życiu jak się przetrząśnie siano, to ono nie usycha od razu, tylko trzeba trochę tam poczekać, nie? No więc się zaraz o tym wszystkim przekonamy. Dobra, nie wiem widzowie, myślę, że ta funkcja chyba jest raczej wbudowana, ale w ogóle tak patrzę sobie w ustawienia tego moda i tu się okazuje, że tu wiecie co jest normalnie. Zaraz wam to pokażę, tylko sobie tu dokoszę, tylko no sobie tak popoprawiam to trochę. O patrzcie, ta kosiarka może kosić do tyłu, nie? A inne w Farmingu 25 to już nie, nie? To ciekawe akurat. W każdym razie, normalnie pożary upraw są włączone, czyli że mi się mogą rośliny zapalić. Yo. No powiem wam, że ciekawe. Ciekawe urozmaicenie rozgrywki, tylko teraz pytanie, jak ja bym to miał później zgasić taki pożar. Chyba że to... Nie wiem, jak to działa, ja bym to musiał sobie na jakimś osobnym save'ie przetestować. Ale dobra, teraz się chyba nie będziemy tym za bardzo nad tym wszystkim zastanawiać. Teraz jedziemy sobie na kolejną łąkę. Akurat z tą łąką wyszło tak fajnie, że się z nią uwinąłem w bardzo krótkim, o kurde, w bardzo szybkim czasie, bo Zrobienie jej zajęło mi chyba mniej niż 5 minut. Nie no, może więcej, ale na pewno o wiele mniej niż 10 minut i chyba mniej niż 7, także spoko. Bardzo jestem z tego zadowolony i... Gdzie to teraz się jechało? No oczywiście, że źle jadę. Dobra, widzimy się, jak będę na miejscu, bo to coś czuję, że trochę ta droga potrwa. Coś czuję, że trochę to zajmie. No i dobra, już dojeżdżamy sobie na tą łąkę. Także w porządku, w takim razie spoko. I teraz tak, o tu widzę, że nawet taka dróżka jest, to fajnie, fajnie. Dobra, teraz sobie, moi drodzy, opuścimy tą kosiarkę. Jeszcze chciałem sobie teraz, wiecie, w menu, w tych ustawieniach przeczytać trochę więcej na temat tego, jak te pożary w ogóle działają, te pożary upraw całe. Ale się okazuje, że tam jedyne, co jest napisane, to, że pożary są włączone i tyle, więc no się chyba nie dowiem. No mówię, to będę musiał sobie na jakimś po prostu oddzielnym save'ie poza odcinkiem na luzie przetestować, może wam później opowiem, jakie były rezultaty mojego badania. Dobra, tu może światła zaświecę, bo tu już jest trochę ciemniej. A, bo dobra, albo nie. W sumie po co? Co ja kurde będę światła zaświecał, jak dzień jest. No. Ale powiem wam, że mega ładny klimacik tutaj jest, jak się tak wstało rano o tej 7. Tutaj jeszcze jak widzicie, o tak się tu fajnie to słońce na tej mgle przebija, to w ogóle, kurde, i świetnie to jest zrobione. No, ludzie mówią, że Farming 25 to jest taki odgrzewany kotlet, że niby nic nie wprowadził względem Farminga 22, jednak coś tam wprowadził. W sensie, no, można powiedzieć, że to jest taki reskin dla Farminga 22. No bo głównie różni się wizualnie. Takich mega jakichś nowych, ciekawych mechanik tutaj może za dużo nie uświadczymy, ale no wizualnie to wypada świetnie akurat. I opłacało się wydać naprawdę te 200 chyba złoty, żeby kupić tą grę przedpremierowo, no nie, opłacało się, oj, o tak, oj tak. No, bo to gdzieś 205 zł chyba kosztowało, nie jestem pewien. Oczywiście w preorderze, teraz jest chyba drożej, albo może taniej, nawet nie wiem. Bo ja to kupowałem gdzieś w lipcu. To chyba teraz jest już... To teraz nie wiem, czy będzie drożej, czy taniej.
Pojęcia nie mam. Mi się raczej zdaje, że chyba powinno drożej to być. No ale mówię, no co ja tam mogę wiedzieć. No w każdym razie my sobie teraz ładnie to wykosimy. O i zaraz jeszcze wezmę przetrząsacz i jedną z tych łąk, no czyli tamtą bliżej gospodarstwa sobie ładnie poprzetrząsamy, żeby z niej siano powstało. Znaczy tak, bo moje krowy już mają trochę siana, więc teoretycznie im powinienem teraz dawać trawę. Więc dlatego zrobimy siano tylko na jednej łące, no chyba że ta trawa automatycznie uschnie, nawet jeżeli jej nie przetrząsnę. Możliwe, że to tak też jest. Ja widzowie nie wiem. Ja wiem tylko tyle, że taką mechanikę ten mod wprowadza. A jak to konkretnie działa, pojęcia bladego nie mam i chcę się przekonać, bo nie wiem, jestem mega ciekawy, bo z tego co pamiętam, to w Farmingu 22 nie było niczego takiego, co by taką rzecz wprowadzało. I teraz to by mogło być ciekawy dodatek, takie urozmaicenie, urealistycznienie rozgrywki. Więc dobra, ja sobie teraz szybko tutaj podokańczam, no tam to momenty, te fragmenty pola, gdzie jakieś tam, wiecie, poprzeczniaki, omijaki i tak dalej. I widzimy się na gospodarstwie. Okej, dobra, już widzowie, widzę. I tu jest tak. Trawa, kwota jest 70... A, no kwota pewnie było value, czyli wartość, o to chodziło. Nie kwota, tylko wartość, no ale to się źle przetłumaczyło. No, a autor moda jest z zagranicy, więc jak mógł wiedzieć, no ale my wiemy, że chodzi o wartość, więc dobra, chodzi o wartość. W każdym razie jest, że wymaga przetrząśnięcia, czyli że z tego powstanie siano tylko jeżeli to przetrząsnę. Okej, rozumiem. Już to rozumiem. I tutaj wymaga przetrząśnięcia, tak. Czyli najprawdopodobniej to działa tak, że jak to przetrząsnę, no to faktycznie nie wyschnie od razu, tylko powie mi, że okej, jest przetrząśnięte, teraz czekaj na wyschnięcie. Przynajmniej tak ja to widzę na ten moment. Jeszcze nie wiem, jak to będzie działać. No a jak będzie, to będzie i tyle, no nie? To tam się zobaczy, więc wrócę na gospodarstwo i sobie to zaraz wszystko poogarniamy. Dobra, moi drodzy, więc tak, wziąłem sobie ten przetrząsacz z gospodarstwa. 60 jest mokra, bo ją myłem i to dlatego... O, okej, ciekawie to wygląda. Widzicie, trawa się A nie, robi się siano po prostu. A, myślałem, że z tego się nie będzie od razu robiło. No ale okej, o, tu widzę, że jest ta trawa... Czekajcie, że tu jest fragment trawy. I jak to teraz będzie? Aha. Może tam się przez chwilę od razu zrobiło siano, nie wiem czemu. No ale dobra. W każdym razie my sobie tą trawę oczywiście przetrząśniemy. O, już widzicie, tu jest po prostu trawa cały czas.
I teraz tak, wilgotność wymaga przetrząsania, nie, wymagana wilgotność 12,50, czyli tu musi spaść poziom tej wilgotności do tego 12,50, 12,5%, i wtedy z tej trawy zrobi się siano. No dobra, dobra, spoko, rozumiem. To my sobie przetrząśniemy tą łąkę jeszcze i myślę, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Albo nie, jeszcze nie będzie na tyle, bo jeszcze po przetrząśnięciu tej łąki sprawdzimy, czy się zrobiło to siano. Też nie wiem za bardzo, o kurde, jak szybko będzie to pole, to wszystko usychało. Tego też nie mam bladego pojęcia jak na razie na ten temat. No także nie wiem, nie wiem. Jestem mega ciekawy, ale powiem wam, że mega też, no bardzo fajnie twórca tego moda zrobił. Tu widzę, że omijaka bardzo brzydkiego zostawiłem, ale trudno już. Się tym nie będziemy jakoś tak mega bardzo przejmować. No, co ja mogę na to niby poradzić? No nic, tak naprawdę nic. Nie no, dobra. Ale fajnie to wygląda, że się tak przetrząsa trawę, a tu nadal zostaje to trawą, a nie robi się sianem. Tylko w niektórych momentach nie wiem, czemu jest siano, nie? To tego akurat trochę nie rozumiem, czemu to tak działa jakoś dziwnie. Może po prostu w tych... Właśnie może w tych momentach pola już jest ta wilgotność taka... Jest już po prostu ta wilgotność 12,5%, czyli tyle, ile jest wymagane, aby się z tego zrobiło siano. Całkiem możliwe, że to właśnie tak działa. No okej, to chyba, że tak. No możliwe, możliwe. Że to tak właśnie jakoś jest. No a my sobie tutaj lecimy dalej z przetrząsaniem. Jak widać, no. Zresztą bardzo fajnie mi to tutaj idzie wszystko. O, tam widzicie, już się zrobiło siano od razu. Więc okej, okej. Okejos tak zwany. No. No powiem wam, że ta trawa przetrząśnięta jako jeszcze trawa, nie jako siano, to wygląda dosyć na tej łące. Tak, to wygląda dosyć fajnie, dosyć ciekawie, nie? No. Także kurczę, fajnie, że ktoś takiego moda zrobił. Nie wiem za bardzo, kto jest autorem, ale jak to oglądasz, to pozdro. Aha, dobra. Nie dość, że tego nie ogląda, to jeszcze nie jest z Polski, więc nawet jakby obejrzał ten film, to by nie zrozumiał. To author of mod Realistic Weather, congratulations for making a great job and delivering us very good stuff of gameplay. Ale powiedziałem, to chyba tak się nie mówi po angielsku. Dobra, nieważne.
Good stuff of gameplay, nie? Moi drodzy, kurde, lepiej bym tego nie ujął. Dobra, i tu się będzie siano robiło? No zrobiło się w pewnym tam, no w tam jednym tam momencie. Nie, może jest jakiś display na mapie tego. I jaka jest wilgotność w którym momencie pola. Nie wiem, szczerze mówiąc, jak to tam działa. Ale dobra, teraz to ja zrobię coś takiego, że sobie tu staniemy 60. I tak, ta wilgotność cały czas... A, wymaga przetrząsania taką, czyli jeszcze chyba zostawiłem w niektórych momentach, ale dobra. Ta wilgotność, widzę, będzie chyba się zmieniała z czasem po prostu. Dobra, więc teraz ustawiamy sobie skalę czasu na 360, czyli najwięcej jak się tylko da. I teraz widzę, że ta wilgotność, ona mega, mega długo będzie się zmieniała chyba do tego poziomu. Więc nie wiem, szczerze mówiąc. No bo tak, tu już akurat jest siano zrobione. Dobra, to może ja sobie przewinę tak bardziej czas już do jeszcze późniejszego momentu. Okej, dobra widzowie, już sobie przewinąłem tak gdzieś do 17 i widzę, że już prawie całe pole wyschło, przeschło, więc fajnie. Więc dobra, możemy sobie już tutaj normalną skalę czasu dać. Tylko jak to długo trzeba czekać, nie? Jak to się zrobi. No dobra, w każdym razie. Mega fajnie. Twórca tego moda to wymyślił, więc dobra, na dzisiaj to byłoby, widzowie, tyle. Ja będę się już z wami żegnał. Oczywiście mam nadzieję, że ten film wam się spodobał. Do zobaczenia, cześć, nara, pa i ja poczekam, aż to no przeschnie. Najprawdopodobniej to przesycha dopiero po 24 godzinach, więc może lepiej będzie, jak ja ustawię sobie, żeby było trochę więcej dni w miesiącu niż tylko jeden. 4, a 3 niech będą. Wystarczy na pewno. Raczej powinno przynajmniej. No i to się zobaczy. Ja jak na razie to po prostu muszę do kolejnego miesiąca pewnie przewinąć i tyle. No nie wiem, nie wiem, dobra. No, w każdym razie do zobaczenia, widzowie. Na dzisiaj to tyle. Trzymajcie się i cześć.